Hej, patrzcie chłopaki, pod wodą jest prawdziwe Lamborghini Ronaldo, które ukradliście. Utopiliście Cristiana Ronaldo. Nie, nie, zaufaj mi, zaufaj mi. Naprawdę, zaufaj mi. Nie, to nie ja. Cóż, musimy użyć odrzutowego magnesu, żeby wyciągnąć to z wody. Witajcie, moi drodzy widzowie i ulubieni subskrybenci. Nazywam się S L A W i zaczynajmy łowienie na magnes. W tej chwili czuję coś pod wodą. Spróbujmy wyciągnąć tę rzecz jutro podczas tego łowienia na magnes. Postaramy się dowiedzieć, kto ukradł samochód Cristiana Ronalda, ponieważ jestem wielkim fanem Cristiana Ronalda. I pomogę mu wyciągnąć to Lambo z wody i patrz, tam coś jest. O mój Boże, tam jest zielona rzecz, wychodzi z wody. To chyba jakaś część. O mój Boże, to jest część, złamana część samochodu. O mój Boże, to jest jasny zderzak, przedni zderzak z Lamborghini Cristiano Ronaldo. Więc w momencie uderzenia w wodę wygląda na to, że został rozbity. Niestety ta bardzo droga część samochodu jest teraz uszkodzona, więc musimy spróbować wyciągnąć cały samochód z wody, ale musimy też dowiedzieć się, kto włożył samochód Ronaldo pod wodę. Więc rzucajmy dalej, idźmy dalej, samochód jest gdzieś tam. Musimy to wyczuć, mój magnes się zaciął. Tak, mam coś dużego, więc wydaje się, że to jest Lambo. Samo Lambo Cristiano Ronaldo? Nie, nie, wydaje mi się, że coś odłączyłem od tego Lamborghini, ale nadal coś mam na magnesie pod wodą, więc spróbujmy bardzo ostrożnie to wyciągnąć. Naprawdę czuję, że coś mam na magnesie i to coś wychodzi z wody. Czekajcie, co to jest? To bardzo dziwna część samochodu, a do tego jest torba. O rany, to jest bardzo drogie, unikalne światło samochodowe. Ma tutaj chłodnicę z bardzo drogiego aluminium i specjalne, bardzo rzadkie, kryształowe światło Lamborghini. Ale co to jest? To torba! To trochę dziwne. O rany, teraz możemy zrozumieć, że to zielone Lamborghini jest poważnie uszkodzone. Mamy zderzak i światło osobno. O rany, ale co jest w tej torbie? Mam nadzieję, że jest tam coś, co pomoże nam dowiedzieć się, kto to zrobił, kto wrzucił to Lamborghini pod wodę. Musimy spróbować zrozumieć, kto to zrobił. Hej, co to jest? O, to jest notes z numerem telefonu. Spróbujmy zadzwonić, żeby dowiedzieć się, kto ukradł samochód Cristiano Ronaldo i kto wrzucił go pod wodę.
O, dzwoni. O, to działa. O. Halo, kto mówi? To ja, Alex. O, Sław, to ty. Alex ukradł samochód Cristiano Ronaldo. Znajdę go i złapię. No cóż, był całkiem wściekły. Wow, ale ładny grzyb. Jestem naprawdę dobry w zbieraniu grzybów. Hej! Tak, to jest toaleta na kółkach i zamierzam cię złapać. Dlaczego ukradłeś samochód Ronaldo? Dlaczego jeździsz tą toaletą? Mam cię! Hej, Aleksie, wiem, że ukradłeś Lamborghini Ronaldo i je utopiłeś. Tak, to ty, bo zadzwoniłem na telefon. Ty odebrałeś i znalazłem ten numer w Lamborghini, więc to twoja wina. No cóż.
Wina? Tak, chyba tak. Znalazłem go w parku, po prostu spacerowałem.
Tam co, Sławku?
Posłuchaj mnie, po prostu spacerowałem po parku, to nie był mój telefon.
Więc go znalazłeś?
Tak, po prostu znalazłem go.
W parku? O rany! Wiesz co? Mam wielkie kłopoty. Ktoś ukradł Lamborghini Cristiano Ronaldo i utopił je, więc teraz użyjemy magnesu, żeby wyciągnąć to z wody. Pomożesz mi?
Musimy znaleźć złodzieja samochodu.
Tak, przestępcę. Znajdziemy go, użyjemy magnesu i przeprowadzimy nasze śledztwo. Dowiemy się, kto utopił samochód Cristiano Ronaldo. Ale Sław...
Mam pytanie.
Tak, nie ma problemu, pytaj.
Dlaczego jedziesz na toalecie?
Tak, to może być dziwne, ale to jest mój samochód, to jest moja kierownica, uwielbiam to. Toaleta na kółkach, czemu nie? Usiądź, jedziemy, jedziemy. Ja? Tak, obaj, jedziemy. Musimy kontynuować łowienie magnesem. Dobra, jedziemy, ratujmy Cristiano Ronaldo z Lamba.
Slav, to było takie krótkie i jasne.
Dalej, dalej, Alex, to jest właśnie tam. Samochód Cristiano Ronaldo jest gdzieś tam pod wodą, więc użyjemy magnesu, żeby dowiedzieć się, kto to zrobił, kto go tam wsadził, dobrze?
Po pierwsze, kogo obchodzi samochód Ronaldo? Samochód Messiego jest o wiele lepszy.
Nie, Cristiano Ronaldo jest najlepszy.
Ona znowu Messi jest...
Koza? Nie, Ronaldo jest złotem. Napiszcie w komentarzach, kto jest lepszy, Cristiano Ronaldo czy...
Messi.
Napiszcie swoje komentarze, to bardzo ważne, ale i tak będziemy kontynuować łowienie magnesem, więc to musi gdzieś tam być, tak? Okej, ale...
Slav wyjaśnia Ronaldo Slambar w tym zbiorniku wodnym, tak.
Dał mi to na jakiś czas, ale teraz jest pod wodą, więc muszę spróbować to jakoś zwrócić i właściwie czuję to. Naprawdę ciężkie. Mówiłem ci, że to bardzo ciężkie. No dalej, no dalej.
Och, Sław, jesteś głupcem. Trzymaj to mocniej, wiesz.
Nie, nie jestem głupcem. Myślę, że coś wyłączyliśmy. Tak, zdecydowanie. Patrz, wyłączyliśmy część Lamborghini. O rany, nie. Już wyłączyłem zderzak, światło samochodu i jest jeszcze jedna część. O rany, musimy to wszystko zebrać razem. Dobra, pomóż mi. Coś jeszcze jest na moim magnesie. Widzę to, widzę to. Patrz, tam jest. Coś jasno-zielonego wychodzi z wody, prawda? O rany, o rany, patrz, to wygląda jak maska samochodu. O rany, chłopaki, patrzcie, o! Tak, to jest dość ciężkie. Razem, chłopaki, patrzcie, to jest maska samochodu z Lamborghini Cristiana Ronalda. On ma jasno-zielony samochód, wiecie dlaczego? Bo jego drużyna to Portugalia. Najlepsza drużyna graczy w historii.
Właściwie spójrz, to jest krowa.
To nie jest krowa.
Na stopie na samochodzie wynik.
Kiedyś to tam jakoś tak było.
Jesteś pewien? Spójrz na tę stronę.
Tak, to dlatego, że silnik Lamborghini jest z tyłu, tam jest taka klapa bagażnika, po prostu o.
No tak. No dobrze, może to faktycznie jest Lamborghini Ronaldo, tak, ale kto ukradł?
Je i kto je umieścił na wodzie?
Tak, to nie byłem ja, to nie byłem...
Nie, to nie byłem ja, nie. Więc kto? Musimy dalej łowić na magnes, żeby się dowiedzieć, jak ten samochód znalazł się tam pod wodą. Prawdopodobnie gdzieś tam albo tam, więc spróbujmy. Pusto.
Nie idzie.
Nie, ale złapałem to, więc mamy już cały samochód. Spróbujmy. Tak, samochód się rusza. Lamborghini, samochód Cristiano Ronaldo się rusza, więc możemy wyjąć tę rzecz z samochodu.
O Boże. Jestem taki zmęczony tobą. Prawie mnie potrąciłeś w lesie, a teraz znowu.
O, coś jeszcze jest, ale stało się jaśniejsze, więc wygląda na to, że znowu coś wyłączyliśmy z tartaku.
Jesteś pewien, że łowienie na magnes to dobry sposób na wyciąganie samochodów z wody? Podnosisz tylko części.
Tak, to właśnie jest problem, więc yy, próbujemy wyciągnąć część drewna siłą, ale to właściwie zderzak, maska samochodu i wydaje się, że jeszcze jakaś część. W każdym razie spróbujmy wyciągnąć to z wody, ok? Tak, to się jeszcze rusza, więc odsuń się teraz, moja kolej. O, rusza się, rusza się i patrzcie, coś zielonego i jasnego wychodzi z wody. To na pewno kolejna część samochodu Cristiano Ronaldo. O, rany, to drzwi, patrzcie chłopaki, są strasznie uszkodzone. Zobaczcie, tu są jakieś zardzewiałe części, coś tu było napisane, nie mogę tego odczytać, ale na pewno było tam Ronaldo.
Nie mogę powiedzieć, bo nie umiem tego przeczytać. Może to podpis Messiego? Nie.
To jest samochód Cristiano Ronaldo. Przyjrzyjmy się temu bliżej, może tutaj znajdziemy jakieś wskazówki, które pomogą nam ustalić, kto ukradł samochód Cristiano Ronaldo i kto go utopił. Tak, hej, spójrz, tam coś jest.
Co to jest?
Coś czarnego. Och, to jest piłka.
Tak, to wygląda jak szminka. Tak, czy oferujesz mi to?
Nie potrzebujesz tego. Hej, zobacz, policja. O mój Boże, Poli jest moją dziewczyną. Gdzie znalazłeś telefon? Powiedziałeś mi.
No cóż, był w lesie przy...
W parku, w parku. Poli uwielbia spacerować po parku i robić selfie, więc to ona ukradła Lamborghini i utopiła je.
Miłość to może przypadek.
Nie, jestem absolutnie pewien, że to jej kość i że to ona ukradła samochód Ronaldo i utopiła go, więc muszę zmienić strój, żeby ją złapać. Więc postanowiłem założyć na siebie ten kamuflaż i użyć tego kostiumu, żeby ukryć się przed Polą. I używając tych rzeczy, złapię ją właśnie teraz. To jest miejsce, gdzie Pola zwykle chodzi, więc poczekam na nią właśnie tutaj. Teraz dowiemy się, dlaczego utopiła Lamborghini Ronaldo. Usiądź, Pola.
To ja. Co ty robisz? Wiem, że ukradłeś Lamborghini Ronaldo i utopiłeś je.
Nie, to nie ja.
Wiem, że to byłeś ty, bo zobacz, co znalazłem. To twoja bomba, Poli.
Tak, to moja, tak.
I wiesz, gdzie ją znalazłem? Gdzie? Pod wodą w środku Lamborghini Ronaldo. Więc byłeś w samochodzie Ronaldo.
Tak, byłam w Lamborghini Ronaldo.
Więc utopiłeś go pod wodą. Nie.
Nie zrobiłam tego.
Ale znalazłem to w środku, pod wodą i to jest twoje.
Po prostu postanowiłam zrobić zdjęcie w środku twojego Lamborghini. Nie prowadziłam go.
Nie, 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 nie. Jestem pewien, że to twoja wina. Włożyłeś samochód Ronaldo pod wodę i to jest czysty dowód na to.
Mam dowody.
Co, jakie dowody?
Słuchaj, byłam na imprezie.
Więc tak, może byłeś na jakiejś imprezie. No i co z tego?
Jakbym wyglądała, gdybym utopiła samochód Ronaldo?
Pewnie byłbyś brudny i mokry.
Tak, ale ja jestem...
Ładny. Więc tak, to nie jest w porządku. W chwili, gdy samochód Ronaldo zatonął pod wodą, Pauli był na imprezie. Więc ona nie jest winna, ale jest wiele dziwnych tropów. Znaleźliśmy jej bombę i znaleźliśmy telefon w parku, w którym lubisz spacerować, ale to nie jesteś ty. Ktoś to zrobił, potrzebuję twojej pomocy. Chodź, musimy dalej łowić magnesem. Chodźmy, no dalej. Hej, hej Alex. Tak, to Pauli.
Więc ją znalazłeś.
Tak, znalazłem ją.
Dlaczego zabrałeś samochód Ronaldo?
Nie, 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 to nie była ona. Ona tak... To na pewno nie była ona. Musimy więc kontynuować łowienie na magnes, żeby dowiedzieć się, kto to zrobił. I również znaleźliśmy wiele części, które są powiązane z samochodem Cristiano Ronaldo. Rzucamy magnes dalej, by wyciągnąć więcej z wody. Kontynuujemy. Gotowi, chłopaki? Tak.
Łowimy magnesem z nią.
Tak, będziemy łowić magnesem razem, bo ona też jest fanką Cristiano Ronaldo, prawda? Tak, to zróbmy to razem. Tak, przybij piątkę. Tak, to świetnie. Nie, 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 nie. Kontynuujmy łowienie magnesem. Idźmy dalej. Rzucajmy dalej. Lamborghini Cristiano Ronaldo musi gdzieś tam być. To jest przybliżona lokalizacja. Jest tam pod wodą. Zobaczmy więc, czy mam rację. Teraz jest pusto. Nie dotykaj tego. I tak, teraz, teraz dotknij tego. Pomóż nam, pomóż nam. Idzie, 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 chłopaki. No dalej.
Znowu wyłączyliśmy coś z Lamborghini Cristiano Ronaldo. Niemożliwe.
Wow, wstań! Musimy znaleźć, kto ukradł samochód. Chodź, pomóż nam!
Hej, coś tam jest, ale lekkie. Musisz uważać, żeby to wyciągnąć z wody. Oto jest coś zielonego. Coś zielonego wychodzi. O tak, to zdecydowanie kolejna, kolejna część samochodu Cristiano Ronaldo. O mój Boże, o wiem, wiem co to jest, chłopaki. Wiecie, tak, zdecydowanie, zdecydowanie, bo jestem fanem motoryzacji. Uwielbiam samochody. Jeśli też lubisz samochody, napisz w komentarzach, który samochód jest twoim ulubionym, Lamborghini czy Ferrari. Mój to Lamborghini, ja jestem...
Facetem od traktorów?
Co on robi? Jest taki dziwny, ale panowie, to jest spoiler! Zwykle montuje się to z tyłu auta. Tu jest przedni zderzak, a tu światło samochodu. Mamy też maskę samochodu i drzwi właśnie tam. Spoiler samochodu musi być gdzieś tutaj. Więc tak, prawie zebraliśmy cały samochód Cristiano Ronaldo. To wygląda fajnie. Ale chłopaki, wciąż nie rozgryźliśmy najważniejszej rzeczy. Kto ukradł samochód Cristiano Ronaldo? Kto jest winny zatopienia? Musimy iść dalej, dalej rzucać. Teraz mam przeczucie, że wyciągnę Lamborghini z wody. Ze mną się nie zadziera. Nie rozpraszaj mnie.
Sławku, nudzę się. Zobacz, jakie jasne jest słońce.
Tak.
Och, czekaj, mam pomysł. To chłopak, prawda? Tak. Chciałbyś zobaczyć sztuczkę magiczną? Tak. Okej. Kiedyś byłem artystą cyrkowym.
Co ty tu wyprawiasz? My łowimy na magnes, a ty bawisz się kamieniami. Dawaj, złapałem Lamborghini, teraz nasze... To nasz czas, żeby to wyciągnąć. Teraz możemy spróbować wyciągnąć cały samochód. Nie, zrobiliśmy to znowu. Wyłączyliśmy coś. Wyłączyliśmy część Lamborghini. Rozumiesz, Aleksieju, co robimy? Te części są bardzo drogie. Każda może kosztować nawet pięć tysięcy dolarów. Każda.
Nie znajdujesz samochodów, rozbijasz je.
O nie, to nie moja wina, to twoja wina. Moja wina, tak, tak, wyjdź na magnes. Pozwól.
Mi znaleźć wszystkie samochody. O!
Nie, tu coś jest, ale nie jest zielone, tylko czerwone, chłopaki. O mój Boże, to jest czerwony układ hamulcowy.
Wow!
O mój Boże, to są zdecydowanie hamulce z Lamborghini. Spójrz, są bardzo duże i bardzo mocne, ponieważ Lamborghini to bardzo szybki samochód. Aby zatrzymać bardzo mocny samochód, potrzeba dużo energii. Te hamulce są czerwone, co symbolizuje szybkość i sport.
Sław, poczekaj, coś pod kubkiem?
O mój Boże, poczekaj, poczekaj, to są pazury. Fragment ubrania z koszulki lub koszuli. Nie wiem, jest tu identyfikator. Poczekaj, wygląda jak mój pracownik. Spójrz, dział to Slav Industries. Slav Industries to moja firma. To jest Archie, oficer ochrony, a to jest część jego ubrania, część jego munduru ochrony.
Masz oficera ochrony.
Oczywiście, panowie, teraz wszystko jasne. To jest złodziej. Ukradł samochód Cristiana Ronalda i utopił go, bo musiał pilnować wszystkich moich samochodów. Więc wykorzystał okazję, żeby ukraść mój samochód. Teraz znaleźliśmy głównego winowajcę. On jest winny. Znajdę go i ukażę. Chodźmy. Hej, chłopaki, patrzcie, to Archie. I coś jest nie tak z jego odznaką. Jego spodnie są podarte na kawałki. I zobaczcie, to jest ten sam kolor, co jego spodnie. O mój Boże, on jest zdenerwowany, tak przy okazji. To jest jego odznaka. A teraz zamierzam go złapać. On jest winny utopienia samochodu Cristiano Ronaldo. Złapmy go. Hej, Archie, mam cię. Stój! Nie Artie, to on. Złapmy go. Hej, stój! Artie, stój, nie ma mowy. Stój, nie ma mowy. Hej, hej, stój! Stój! Potrzebuję innego samochodu jak najszybciej. Złapię go! Ruszajmy! Hej! Artie! Stój! Zatrzymaj się, stój! Stój, stój! Gdzie jesteś? Stój! Złap to! Tak, stój! Stój! Natychmiast! Stój, Ronaldo! Nie! Stój! Zatrzymaj samochód. Stój! Stój! Mam cię! Zostaw mnie! Nie ma mowy! Nie ma mowy! Ukradłeś Cristiano Ronaldo. Nie, nie, nie! To nie moja wina! Nie, to nie moja wina! Mamy go, chłopaki! Teraz poniesie karę za kradzież i utopienie Lamborghini Cristiano Ronaldo. Hej, ty! Chodź tutaj, mam cię, no dalej! Nie ma mowy. Nie możesz się utopić. Ukradłeś Cristiana Ronalda. Nie, nie, zaufaj mi, zaufaj mi, to nie ja. Zaufaj mi, to nie ja. Nie, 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 nie. Jestem pewien, że to ty. Bo spójrz na swoje brwi. Tak, to ty! Znalazłem twoją kryjówkę i bazę. Masz dowód? Masz dowody? Tak! Jakie dowody? Wideo! Wideo! Mam nagranie! Masz nagranie? Tak, nagranie z kamery. Kamery monitoringu.
Ukradłem twój samochód, spałem. Przepraszam, Słow. Chodźmy sprawdzić kamery.
Jeśli masz nagranie, obejrzyjmy je. Zobaczmy. Chodź, chodź. Dobra, dobra.
Ale nadal myślę, że to ty ukradłeś Lambo. Patrz, patrz, mam dowód. Dobra, proszę, tak. Stop, stop, szybciej. Patrz, to ja biegnę za Lambo. Tak, próbowałem je uratować. Nie próbowałem go zatrzymać. Wygląda jak ty. Biegłeś za Lambo? Tak, próbuję je uratować. Co jest z twoimi spodniami? Czemu się rozrywają? Biegłem za Lambo i podarłem spodnie. Dobrze, tak, masz nagranie z kamery przemysłowej. To jest czysty dowód, więc nie jesteś złodziejem, ale... Dobrze, dobrze, jesteś moim ochroniarzem. Więc musisz mi pomóc odzyskać Lambo. Dobrze, dobrze, nie ma problemu. Chodźmy do magnesu. Tak, chodźmy, chodźmy. Cześć, chłopaki! To jest Arti, on jest moim ochroniarzem. Gdzie ukradłeś? Nie, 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 niestety to nie był on. Oglądałem kamery monitoringu i to nie był on. To nie byłem ja, to nie był on. Więc musimy dalej rzucać magnesem, żeby zrozumieć, kto to był. Nie mamy czasu. Musimy się pospieszyć, żeby dowiedzieć się, kto ukradł samochód Cristiana Ronalda. Idziemy dalej, rzucajmy dalej. Prawdziwy samochód Cristiana Ronalda jest tam, więc użyję mojego magnesu, żeby wyciągnąć tę rzecz z wody. Tak, tak, to prawdziwy magnes, to bardzo silny magnes G. Wyciągam Lambo, tak, jest tam, czuję to. Tak, pomóż mi tam, gdzie możesz. Chłopaki, potrzebujemy wsparcia. Czemu stoicie? Złapcie ich. Losowanie. Dobra. To on, wiem. Dlaczego? To jego problem. Musimy osiągnąć to, żeby całe Lambo wyciągnąć z wody. To jest naprawdę trudne, więc musimy to opatentować. Musimy współpracować, żeby to wyciągnąć. Może później, bo teraz mam wrażenie, że znowu coś wyłączyliśmy. To tam jest. Czuję się, jakby owłosiony element auta wychodził z wody. Patrzcie, to jest to, chłopaki. Podejdźmy bliżej, żeby to zobaczyć. O rany, mam bardzo, bardzo złe wieści, chłopaki. To jest bardzo ważna część silnika. Więc, chłopaki, to powinno być wewnątrz Lamborghini Ronaldo. Ale jeśli mam to w rękach, to oznacza tylko jedno, że Lambo jest całkowicie zniszczone.
Hej! Przepraszam, to właściwie wszystko twoja wina. Próbowałem dotknąć szalika. <laughs> Gdybym był twoim ochroniarzem, nigdy nie straciłbym żadnego twojego samochodu, ani Messiego.
Mój Messi! Nie, to samochód Ronaldo. Ty znowu próbujesz się tu popisywać. Nie ma mowy, nie ma mowy. Arti próbował wykonywać swoją pracę. Widziałem to na kamerze. A ty jesteś tym pozerem, który kocha Messiego. Wszyscy kochają Cristiano Ronaldo, prawda? Nie, ja lubię Messiego.
Wow.
Dlaczego?
Chłopaki, znaleźliśmy już sporo części samochodowych pod wodą. I wszystkie należą do prawdziwego Lambo Cristiano Ronaldo. Ale tak, jest zniszczony, bardzo zniszczony. A mimo to nie mamy wystarczających informacji, żeby zrozumieć, kto to zrobił. Kto to zrobił.
Tak, myślę, że ten, kto zatopił ten samochód, musiał być kompletnym idiotą.
Tak, zdecydowanie. Kierowca był bardzo głupi i bardzo nieuważny. Nienawidzę go, więc idźmy dalej. Rzucajmy dalej. Przybliżona lokalizacja samochodu jest tam, jestem już tego pewien. Więc rzucę to właśnie tutaj. Tak. Więc to musi być samochód Cristiana Ronalda tam. Wiecie? Coś dziwnego, chłopaki. Czuję coś bardzo lekkiego na magnesie. To nie jest Lambo, ale zdecydowanie coś wydaje się wychodzić z wody. Coś małego. Hej, patrz, to kamera na magnesie. Czekaj. Wow, chłopaki. Patrzcie. To jest GoPro. Mocno uszkodzone GoPro. Może to urządzenie było używane jako kamera samochodowa i możemy ustalić, kto prowadził samochód. I zobaczymy moment wypadku samochodowego. Obejrzyjmy to teraz, spróbujmy ją włączyć. O, działa, bo to GoPro jest bardzo wytrzymała. Zagrajmy więc ostatnie nagranie, żeby zrozumieć, kto prowadził samochód Cristiano Ronaldo. Odtwórzmy je. Jakich facetów? A teraz pojedziemy samochodem mojego przyjaciela. Dobra, odpalmy ten głośny silnik. O tak, uwielbiam dźwięk samochodu Cristiana Ronalda. Chłopaki, coś nie gra? Tak myślę.
To nie ty?
Nie wiem, nie wiem. Może.
Może planowałeś jeździć Lambem?
Może tak jest powiedziane w filmie.
To twój głos, Sławie.
To nie ma znaczenia, chłopaki. Coś jest nie tak z obrazem. Już nie działa, już nie działa. Kontynuujcie.
Słuchajcie, twój głos.
Tak, to dźwięk. Dźwięk nadal działa, prawda? Słuchajmy dalej.
Sław, to ty kierujesz Lambo i mówisz.
Tak, zdecydowanie, ale chłopaki, nie ma w tym nic złego. Nie mogę sobie tego przypomnieć. Nie mogę tego sobie przypomnieć. I co więcej, po prostu prowadzę. Po prostu prowadzę. A po prostu prowadziłem samochód. Nie rozbiłem go, okej? Słuchajmy dalej. Wszystko w porządku. To nie ja rozwaliłem Lambo.
Ostatnia szansa, Sławie.
Słuchajmy dalej, chłopaki.
Jedźmy jeszcze szybciej. Tak, tak. O nie, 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 nie. Zgubiłem się w... Sławku, to wyraźnie brzmi jak dźwięki wypadku samochodowego.
Tak, zdecydowanie brzmi jak wypadek.
Tak, coś wpada pod wodę i nie pamiętasz...
Nie, to nie ja, chłopaki. W ogóle tego nie pamiętam. To nie ja. To tylko dźwięk. Słuchajmy dalej, tam jeszcze coś jest, okej?
O mój Boże, ojej, tak bardzo boli mnie głowa. Wygląda, jakby ktoś mnie uderzył. Nie pamiętam nic. Chodźmy stąd.
I tego też zapomniałeś?
Tak, zdecydowanie. To było uderzenie w głowę.
Uderzenie w głowę? Nie, to będzie to. Nie.
Nie, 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 przepraszam was za to. Spróbujcie.
Zapamiętać. Co zrobiłeś? Ty...
Ukradłeś to. Nie, nie.
To jest z twojej imprezy. Na sto procent to był on.
Tak, dobra, chłopaki. Ustalmy to do końca, dobrze? Mam coś do powiedzenia. Chłopaki, zbierzmy cały obraz, dobrze? Jakoś ukradłem samochód z parkingu. Jechałem bardzo źle i spowodowałem wypadek samochodowy, a cały samochód Cristiano Ronaldo wylądował pod wodą. Tak, po uderzeniu w głowę niestety tego nie pamiętam, więc tak, trochę czuję się za to winny. Och, wiesz, co mogę powiedzieć? Cześć, chłopaki.
Dzięki za oglądanie.
Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, mam na imię Slav, nie zapomnijcie zasubskrybować.